Witam was serdecznie w kolejnym odcinku z Dark Soulsa. Jak widzicie, tutaj jesteśmy wciąż w tej zarypistej lokacji, którą jest Popielne Jezioro. Mam co do niego dużo teorii do opowiadania. Część z nich podpatrzyłem u innych, część z nich jest moja własna, wymyślona o tu w głowie. Ale dzisiaj skupimy się na ucieczce z tego miejsca. Ponieważ dla niektórych nie jest to tak łatwa sprawa, a gdy pierwszy raz tu trafiłem, to trafiłem już tutaj z poradnika, wiedząc, jak się tu dostać. I posiadałem już naczynie władcy, więc mogłem się teleportować, ale to jest piosenka odległej przyszłości. A wydostanie się stąd w konwencjonalny sposób z buta, a jeszcze nie możemy nią władać, a musimy mieć 34 siły, jest nie lada wyczynem. No i spróbujemy to tutaj osiągnąć. Tutaj z ciekawostki znajduje się cud w tym połamanym drzewie od tutaj. Ten cud to bodajże większa magiczna bariera, ale my jej nie chcemy i nie potrzebujemy. Już jest tam ta pierniczona hydra. O, tam w oddali widzicie znajdźkę, to jest właśnie łuska, smocza łuska, ale my nie będziemy jej zdobywać. My będziemy biec po życie. Dalej, dalej, cały czas tą prawą stroną. Najlepiej, gdyby nas ta przebrzydła nie zauważyła w ogóle. Ale to by było chyba zbyt dobre okoliczności świata. Tutaj by, znaczy, to było po prostu zbyt piękne jak dla Dark Soulsa. Ale wszystko może się zdarzyć. Może nam się uda, akuratnie. Chociaż chyba powrót stąd jest troszkę prostszy niż wycieczka w to miejsce. A teraz zaczyna się pogoń. Zaraz nas zacznie strzelać. Strzelać pociskami. Nie, na razie się tylko zbliża. W nosie nas ma. My też ją mamy w nosie. Dobra, usiądziemy sobie przy tym ognisku. Dlaczego? Dlatego, że jeśli zginiemy po drodze, to tutaj sobie szybko wstaniemy.
No i dobra. No już tu się widać było jakieś rozpryski. Teraz trzeba tutaj... Dobra, tego. Trzeba wrócić tą samą drogą, którą przeszliśmy. Jeśli zginiemy, to po prostu będziemy mieli teraz bliższą drogę. Tak więc czasami zdarza się problem, że nie można wejść tutaj. Czasami jest taki lag. Tak? A nie, tutaj, przepraszam. Nie, gdzieś tutaj nie można wejść. Taki lag się tutaj mi zdarzył. Tam chyba wcześniej troszkę. Tutaj trzeba się rozbiec i... A chyba tutaj nawet. Trzeba się rozbiec i wskoczyć. I się wtedy udaje. A teraz będziemy mieli hardkorową misję. Trzeba się trzymać tych grzybów po prawej stronie. O, tutaj. I uważać na te malutkie grzyby, bo one są agresywne. I iść do góry. Piąć się w górę non-stop. Bez przerwy. Unikać ich. Dajemy radę. I tutaj teraz na ten korzeń i idziemy korzeniem do góry. Pięknie, pięknie, pięknie. Jak widzicie, wrażenie tego wszystkiego, tej lokacji jest takie, jakby cały świat był podtrzymywany przez te drzewa, a my jednym z nich schodzimy. I ogrom świata przez to wyobrażenia, ogromu świata jest niesamowity, tak mi się przynajmniej wydaje. Gonią mnie. Przebrzydła. Dobra, wchodzimy tutaj na ten... U kurczę. Ktoś tu się intensywnie starał wspiąć, ale mu się nie udało. Dla nas na szczęście to już nie jest problem. Już jesteśmy na górze. Teraz tu gdzieś po tej stronie jest drabina. To musimy ją... O, tu jest. To jest drabina. I wspinamy się. I pięknie. Nie straszne nam bazyle. Bazyliszki i w ogóle nic nam nie straszne. Mamy największego Buster Sworda w tej części gry, w ogóle w tej grze. Tutaj nie pokazałem wam jeszcze mnóstwa znajdziek w tej lokacji, ale ta lokacja jest po prostu niewiarygodnie ciężka, jeśli o to chodzi, bo jest tutaj wiele iluzorycznych ścian, wiele kurczę jakichś tam pojawiających się, znikających tych jaszczurek i tak dalej, i tak dalej. No i parkour tutaj, który umiejętności parkourów, parkoura, nazwijmy je, są tutaj niewiarygodnie wymagające. A tutaj mamy właśnie, widzicie, tu są ta drabina. Zaraz zobaczymy, gdzie ona dokładnie jest. Ja nigdy jej nie mogę zlokalizować. Aha, tutaj też.
No, pięknie. Najciekawiej będzie, jak sobie spadnę. To było ciekawe. A jeszcze sprawdźmy sobie tą ścianę. Dobra, nic nie ma. Idziemy. Do góry, do góry, do góry. A sprawdźmy jeszcze te. Nie ma. Nie ma. Mówię, żeby nie było wątpliwości, ja tej lokacji nigdy dogłębnie całej nie przeczesałem. To jest, kurczę, graniczące z cudem, moim zdaniem. O kurczę. A nie, dobra. Wybrnęliśmy z tej sytuacji. No i dobra, teraz tu spróbuję przeskoczyć. Pięknie. Aha, jakąś znajdźkę tu tylko zdobędziemy. Czyli wydaje się, że trzeba przejść przez te bazyle tam. Tu jeszcze sprawdzimy sobie to. Już mi się wydawało, że znaleźliśmy jakąś niewiarygodną znajdźkę. Dobra, nie zginęliśmy. Jest plusik. O Boże, o Boże. To, co ja na farcie dzisiaj jadę teraz, to się w głowie nie mieści. No ale dobra, jak widzicie, trzeba przez tą jaskinię przejść. Ona jest przez tą o tutaj. To jest dość nieprzyjemna ze względu na tę bazylę. Postaramy się tutaj wszystko ominąć. A nie było źle.
No i jesteśmy na głównym trakcie już do góry. Teraz już końcóweczka. Tak więc na samą górę. I pięknie. Jesteśmy. Jesteśmy na górze i po prostu fajnie, że nam udało się wyjść za pierwszym razem, że nie było wpadek, że nie było porażek i niczego. No nie zakończę jeszcze na tym odcinku. Chciałem go krótki zrobić, bo chciałem tylko w sumie wyjść stąd, ale byłem przekonany, że po prostu będziemy sobie troszkę ginąć i błądzić, a wyszło całkiem przyzwoicie. Więc teraz się udamy. Gdzie by się teraz udać? Ja bym próbował tą Izalith zabić, ale to chyba jest na razie troszeczkę poza moim zasięgiem, więc zostają głębiny. Chociaż wróć. Chociaż wróć. Ulepszymy sobie, weźmiemy sobie na razie tą zbroję tutaj, co jest. Dobra, udało się przeżyć to. Myślałem, że tu jest zbroja jakaś, a tu się okazuje, że zielony jest tytanit, który jest całkiem wartościowy, jeśli chcemy ulepszyć sobie broń na ognistą. I chyba tak zrobimy. Chyba tak zaraz zrobimy. Na razie się stąd wykaraskamy. O tutaj, tędy. O tędy, tędy. Weźmiemy sobie, pójdziemy do ogniska. No ja bym kogoś przyzwał tutaj sensownego. Jakieś ludzie no powinni tutaj być. Zużyjmy trochę dusz tutaj tych. O. Jestem ciekawy, skąd mamy tą. Dobra. Teraz sobie weźmy. Dajmy sobie wytrzymałość. Ta, dajemy wytrzymałość. Twardo. Do stroju nie ma. Nie, nie mamy. Ale mamy miejsce na coś. No cóż, ale nie jesteśmy w stanie ogniem zranić tej wiedźmy Izalith. Tak więc, no spróbujemy sobie... Spróbujemy użyć człowieczeństwa.
Nawet na razie jednego. Odwrócimy pustkę. I poszukamy sobie może tutaj jakiegoś znaczka. Może kogoś się uda przyzwać. To było najbardziej pożądane tutaj w tym momencie. Jak widzieliście, dość ciężko było ją pokonać. O, widać tutaj kogoś też. Dobra, teraz opowiem wam o ciekawym schemacie zmieniania serwerów. Tak więc Dark Souls jest postawiony na iluś tam serwerach. Znaczy ja tak słyszałem, że tak to działa po prostu i no na moje się sprawdza. Tak więc kiedy co jakiś czas zmieniamy ten serwer, ale żeby przeforsować tą zmianę, warto raz na jakiś czas postawić swój znak, na przykład raz na 30 sekund i on wtedy podróżuje po tych serwerach. Teraz jest na jednym, a jak go za 30 sekund postawimy, to wpadnie na drugi. To jest też dobry sposób na zmianę serwera, jeśli nie możemy znaleźć nikogo do przyzwania. W tym momencie możemy sobie to po prostu anulować i wtedy znaki, które powinny być do przyzwania, powinny się pojawić, ale się nie pojawiły. Się nie pojawiły, no. Dobra, mamy 24, a chyba po prostu trzeba 34, 25 mamy siły. No cóż. Chyba jeszcze nie czas nadszedł na tego bossa. Na razie po prostu postaramy się stąd wydostać. Chyba jednak nie uda nam się tej zbroi. A nie, pokażę wam najpierw tego NPC-ka, o którego wam obiecałem pokazać już wcześniej. On jest tutaj. Gdzie ona jest? Wait a second, wait a second, wait a second, wait a second. Ona tutaj jest na 100%. Tylko chyba dopiero kiedy pokonamy tego bossa tej lokacji tam niżej. Jest tu znak przyzwania? Oj nie, wydawało mi się. No dobra, nieważne.
Nieważne, nie pokażę wam jej teraz, bo jej tutaj, jak widzicie, nie ma. Musicie mi na słowo uwierzyć, że tam jest i ją wam pokażę później, bo w tym momencie muszę stąd no pryskać, no. Dobra, nawet nie będę się do ogniska chciałem z tą truciznę zakończyć, ale no nie ma takiej potrzeby. Wstaniemy sobie o tu. Na windę do góry i jedziemy do góry. Tyle razy ile spadłem tutaj, to się nawet po prostu nawet nie macie pojęcia, nie? Ta jest lokacja jest po prostu przebrzydła, bo Popielne Jezioro i Wielka Pustka chociaż wyglądają, tak? A to jest kurde kupa, nic nie widać, ciężko się gra, wszystko cię zabija. A jeszcze mnie zatrój toksynami, to już będzie po prostu bosko. Gdzie te plujki tam, kiedy się ich zabija, ale no nie w tym momencie. Dobra. Dobra, pozabijałem ich. Wychodzimy do góry. A, i znowu ominiemy ich sobie. Uhu, trollololo. I teraz pójdziemy sobie po tą tarczę, o której wam mówiłem. Być może nawet nie zginiemy. Być może, ale to nie jest coś, co obiecuję. Dlatego, że no to jest miejsce, w którym sobie łatwo zginąć. Są dwa sposoby w sumie wzięcia tego. Jedne to jest kupienie miliarda strzał, stanięcie tutaj i zabicie tego wielkiego smoka, co tutaj widzicie, ze strzał.
A w ogóle teraz sobie wyobraźcie, bo prawdopodobnie większość z was już ten sekret zna i w ogóle, albo można nawet podejrzewać, że to gówno się obudzi. O, mamy tutaj uważaj na pułapkę, chociaż tyle dobrego, nie? No i myślicie, że co? Co tu może być pułapką? Ktoś skoczy, wyskoczy, jakaś iluzoryczna ściana, coś tam, nie mam pojęcia. A warto na... A okazuje się, że jak się weźmie któryś z tych itemów, to ten smok się budzi i zabija cię. Po prostu. Nie że z nim walczysz, tylko jesteś trupem. Ale chyba ten jak się weźmie, to chyba on się jeszcze nie budzi, tak więc ważna jest tutaj kolejność. Tak, ten jest ok. A jak widzicie, zdążyłem zebrać wszystkie trzy itemy i jestem trupem. I na tym mniej więcej tutaj misja polegała. Ale zaraz zobaczycie, że smocza tarcza herbowa jest dość dobra. Ma jedną z najwyższych stabilności. Jedną ma 100% obrony i ma więcej obrony. Czekajcie, skąd ma więcej obrony? Ma więcej obrony od ognia, bo 85 aż, czyli będzie dość dobra przeciwko tej wiedźmie Izalith. Tak, dobrze to rozumiem, dobrze to rozumiem. I ma dużo większą stabilność niż ta reszta tych. I mamy jeszcze prosty miecz z Astory, który jest krótki, ale ma... A, wymaga zwinności większej. No dobra, nie będziemy się z nim bawić. Dobra, teraz po prostu szybko sobie uciekniemy z tej smutnej lokacji. I jak to zrobimy, to zakończymy już sobie odcinek. Taki krótki. Można go nazwać powrotem do normalności nawet, bo ta lokacja jest przebrzydła, nie uda mi się pokonać, nie chcę się męczyć z tą wiedźmą w tym momencie, potrzebuję lepszego wyposażenia. Zrobimy sobie najpierw głębiny, pokonamy bossa w głębinach i wtedy sobie tutaj przywrócimy i zniszczymy wiedźmę. I taki jest, o Jezus Maria, taki jest z grubsza plan. Jedyne, co jest warte tutaj tak naprawdę pójścia, to jest po prostu zbroja jakby po pokonaniu bossa jest kolejny boss, przy którym leży ta zbroja i ten boss się w sumie budzi, kiedy my tą zbroję weźmiemy, tak więc... Aha, pięknie, toksyny. To już GG. No ale powinienem zdążyć dojść do ogniska może. Może. Jak mówiłem, nienawidzę tej lokacji właśnie przez to. Pieprzoni...
O, teraz jak się szybko się wydostaniemy, to damy radę. Dobra, jest szansa, że damy radę. Jest szansa, że damy radę. Jest szansa, że damy radę. Będziemy się z człowieczeństwa jeszcze leczyć. Nie damy się zabić. A, powinniśmy zdążyć. Powinniśmy zdążyć. Na górę do ogniska. Byle do ogniska. Dobra, zdążymy. Chyba że się teraz zjebiemy stąd. Jeszcze tak totalnie. No biegnij, pajacu. Jeśli nie zdążymy i umrzemy przed ogniskiem, przysięgam, że nigdy więcej nie zagram w tą grę. Dobrze. Fuh. Uff, uff. Dobra, udało nam się powrócić do kaplicy Firelink i stąd rozpoczniemy nasze dalsze przygody. I zobaczymy co, gdzie i jak. Mam na razie pomysł, co zrobić. Mam pomysł, mam. Pójdziemy, tak myślę, że pójdziemy... Co zrobić? Co tu zrobić? Co tu zrobić? Dobra, to sobie się zastanowię. I do tego czasu, aż zacznę nagrywać kolejny odcinek, to na pewno już wymyślę, co porobić. Tak więc mam nadzieję, że Wam się podobał powrót z najlepszą bronią. Jeszcze raz tego podkreślę, najlepszą bronią fizyczną, z podstawowymi atakami. Na pewno będę chciał jej używać, bo jest po prostu miażdżąca na niskich levelach i na wysokich też jest levelach miażdżąca. Wygląda epicko, jak taki ogon tego smoka, tak więc no, mam nadzieję, że Wam podobał się Quest for Great Dragon Sword i że zalajkujecie, zasubskrybujecie, polubicie i będziecie czekać na kolejny odcinek. Tak więc cześć!